Przegrywaliśmy w 80 minucie bodajże 1-0 i udało się wywieźć punkt, więc punkt na wyjeździe jest bardzo cenny, tym bardziej, że wiemy, w jakiej sytuacji jest Górnik Zabrze i nie możemy dać im, my przynajmniej nie możemy dać im się odblokować, bo jest tak czasami, że wiele zespołów się na nas odblokowywało, chociażby też wcześniej, więc cieszy to, że potrafiliśmy się podnieść, bo wcześniej z tym mieliśmy problem.
Ale tych sytuacji też mieliście przy stanie 0-0 trochę i im wtedy można było wyjść na prowadzenie.
No tak, myślę, że gdzieś tam Górnik nie stwarzał sobie takich sytuacji i grał tak, jak my chcieliśmy, żeby grał, a my przy odrobinie szczęścia lub mi się wydaje troszkę większej dokładności lub większych umiejętnościach mogliśmy wyjść z jeszcze lepszą kontrą i wygrać ten mecz.
Wasz cel na ten sezon, bo tak mówisz Górnik Zabrze, on was ma gonić, to waszym celem jest walka o utrzymanie i to jest ten cel numer jeden?
Na pewno pozostanie w lidze. No, nie będę tutaj mówił, że gramy o Mistrzostwo Polski, bo wiadomo, że trzeba twardo stąpać po ziemi, ale cały czas jesteśmy blisko gdzieś tam tej ósemki i myślę, że ten cel jest realny. Kiedy będziemy zdyscyplinowani i tak jak mówię, twardo stąpać po ziemi, to myślę, że jesteśmy w stanie to osiągnąć.
No, strzelamy bramkę na 1-0. Tak sobie zakładaliśmy, żeby strzelić bramkę, a zagrać na 0 z tyłu. Lecz kolejny raz nam się to nie udało i tych punktów stąd nie wyciągamy.
Ta bramka taka wywalczona, wymęczona, sporo się nabiegałeś, sporo się napracowałeś, a tych sytuacji też takich dużo sobie nie stwarzaliście w tym spotkaniu.
No można powiedzieć, że w tym meczu w ogóle było sytuacja jak na lekarstwo, bo z jednej i z drugiej strony tych sytuacji może dużo nie było, jakieś stałe fragmenty, dosyć dużo stałych fragmentów było, było dużo walki na boisku. No ale trzeba czekać cierpliwie na tą swoją sytuację dla każdej drużyny. No, może dużo sytuacji nie było, ale ważne, że wpadły, tak? To, co już mieliśmy, to już strzeliliśmy. No ale no nie dotrzymaliśmy tego, co przeciwnik nam stworzył.
No właśnie inny scenariusz niż w poprzednich meczach, wtedy tej koncentracji zabrakło na początku, teraz na końcu, jak ta sytuacja wyglądała z twojej perspektywy, ta stracona bramka w końcówce?
No na pewno to był według mnie indywidualne, bo nie wiem dokładnie kogo, bo to na pewno będziemy mieć analizę i na pewno sobie to wytchniemy, bo na pewno w takim momencie, gdzie każdy wie, w jakim jesteśmy miejscu i w jakiej porze tego meczu, bo była to 89 minuta, o ile dobrze pamiętam, stały fragment, a my w takim momencie nie dokręcamy i nie trzymamy swojego chłopa, no a w tej sytuacji no to jest karygodne, to musimy to, nawet jak ktoś nie ma siły, to już musi, po prostu nie wiem co zrobić, ale zastrzec temu, żeby to nie wpadło.
Dzisiaj tylko punkt, we wtorek jak wygracie, no to będzie bardzo ważne dla kibiców.
No na pewno, nie tylko dla kibiców, jak i dla nas, bo my też czekamy na to zwycięstwo. Teraz mamy może krótki etap czasowy i musimy się zregenerować i na ten mecz wyjść znowu w 100 albo nawet w 120% i w końcu wygrać ten mecz.